Cześć, witajcie, z tej strony Denku, witam was serdecznie na hardkorze w Gildii HASA. No i koniec trollingów, oto 69. odcinek serii HASA Poznaj Nas. Nie wiem, dlaczego liczba 69 wzbudza aż tak dużo emocji na kanale. Pewnie dlatego, że 69 to jest taka śmieszna liczba, że jak odwrócimy szóstkę, to stanie się dziewiątką, a jak odwrócimy dziewiątkę, to stanie się szóstką. Tak więc, no chyba o to chodzi. W każdym bądź <laughs> razie jesteśmy na terenie Gildii HASA i oto taki krótki mini, mini specjal, który obiecałem już jakiś czas temu, czyli pokażę wam, jak wygląda Gildia HASA od wewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Na pierwszy rzut oka rzuca się oczywiście morze obsydianu, tak, mamy tutaj morze obsydianu. Jest też jednokratkowa fosa w razie W, w razie czego, chociaż do tej pory jeszcze chyba ani razu jej nie używaliśmy. Zabezpieczony kuboid jest dwoma takimi ścianami obsydianu. Mieliśmy robić 4, ale no wiecie, lenistwo lenistwem. No i oczywiście rzuca, nie wiem co to jest. <laughs> Jakaś gigantyczna farma dyń. Wydaje mi się, że zbierają tutaj moi, że tak powiem, gildyjni koledzy dynie na odwet, ponieważ jak widzicie, ktoś tutaj nam zrobił biom zimowy i zbierają chyba surowce, żeby zrobić odwet. Na pierwszy rzut oka oczywiście rzuca się gigantyczna, dziwna wieża. Na początku był to mały, skromny taki żółwik z obsydianu i przemienił się właśnie w coś takiego. A wszystko przez to, że jakiś czas temu masówka próbowała się wbić i zniszczyć nam gildię, no i Kopia się wkurzył i stworzył właśnie coś takiego. Co prawda nie <laughs> wygląda ta wieża w żaden sposób, ale spełnia jak najbardziej swoją funkcję. Za chwilkę wam pokażę dlaczego. Mamy dwa piętra. Na pierwszym piętrze jest takie dosyć duże, fajne pomieszczenie, z którego możemy sobie snajpić kogoś, kto tam, prawda, tutaj przybiegnie i będzie chciał nam wysadzać TNT i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to jest pierwsze piętro. I u góry jeszcze też mamy taką miejscówkę do snajpienia. To już jest taki level hard dla bardziej wyskilowanych łuczników typu Miron i tak dalej, i tak dalej. Okej, schodzimy sobie na dół i za chwilkę pokażę wam jeszcze podziemia. Same zabezpieczenia, no bardzo dużo piasku, bardzo dużo obsa, bardzo dużo wody i tak dalej, i tak dalej. No standardowe zabezpieczenia. Schodzimy sobie na dół, tu jest jakiś korytarz, leci na dół. Na tej edycji nie przykładaliśmy się jakoś mega bardzo do wyglądu tych podziemi, ponieważ kwestia niszczenia kuboidów, myśleliśmy w ogóle, że nie przetrwamy pierwszego tygodnia, no ale jakoś żyjemy, nasza gildia funkcjonuje. Tu są jakieś magiczne zabezpieczenia, jakieś pułapki, których wam niestety pokazać nie mogę ze względu bezpieczeństwa. Tu jest ulubione miejsce kopii.
Ten teges. Tu jest farma arbuzów, ale to jest nic niewykonane, więc wam nie będę tego pokazywać. No i schodzimy na sam dół do podziemi. I tak to się mniej więcej prezentuje. Wykonane w takim trochę neogotycko-barokowo-średniowiecznym stylu z czerwonego i białego kamienia. Elegancko się to komponuje. Same podziemia wykonał Kopia. I to są chyba pierwsze takie podziemia, które nie są symetryczne, bo do tej pory na każdej edycji budowałem głównie ja z kimś tam przy pomocy i budowaliśmy zazwyczaj takie typowo kwadratowe, symetryczne, prostokątno-kwadratowe podziemia, a na tej edycji Kopia postanowił stworzyć coś takiego innego, nowego, lepszego. Tak. I bardzo się cieszę, że właśnie Kopia stworzył te podziemia, bo on razem z Maćkiem to są chyba dwie takie osoby u nas w gildii, które nie są, że tak się wyrażę, budowniczymi kalekami, <laughs> jak pozostałe osoby w gildii. No i oczywiście tutaj na dole są pokoje. Ja za chwilkę je wam pokażę. Dobra, zaczniemy może od tej strony. Mamy tutaj i portal. To jest pokój Maćka i Tajwosa. Bardzo schludny, bardzo sympatyczny, netherowy style. Mają strasznie duży pokój, kilka poziomów, kilka pokoi, what the fuck. No ale taki elegancki, schludny. I na temat Hasa Grzybek i Hasa Lore X. Oni tutaj niedawno zrobili jakieś przemeblowania. Też taki netherowy style. Ogólnie prawie wszystkie pokoje są tak zbudowane. Kurde, ci mają w ogóle nawet 3 piętra. God damn it. Muszę tutaj, prawda, inspekcja budowlana musi wjechać na salony i trochę im ukrócić tą... Tutaj jest pokój Standera. Ten też ma, patrzcie w ogóle ile pięter, jakie skomplikowane przejścia i tak dalej. Tu jest nawet na dół jakieś zejście. What the fuck? Kolejne 3 piętra. Pięciopokojowy, pięciogwiazdkowy pokój. What the fuck, jakie fajne podziemia. Chciałbym mieć takie bez kitu. Można sobie tutaj fajnie dużo skrzynek poukrywać. Tak więc coś myślę, że do Gildii Hasa musi jeszcze wjechać jakaś inspekcja budowlana i sprawdzić, kto tutaj nie odbiega od jakichś standardów. Asper i tutaj chyba też był Pepciu. Wow, jaki pokój zajebisty. Wow, pierwszy raz to widzę, patrzcie na to. <laughs> LOL, ile płyt mają, jaka DJ-ka. Siema. Czekajcie, odpalimy sobie może coś. Niech będzie kolor fioletowy. God damn it, gdzie jest ta płyta? Tutaj jest. Okej.
Jaki klimacik. Tak więc to jest ich pokój. Wygląda naprawdę sympatycznie. Niedawno przeszedł DJ Antypeciu Energy 12 CD. What the fuck. Coś mi się wydaje, że przeszedł ten pokój lekki remont, bo jeszcze niedawno na live'ie odwiedzałem go i wyglądał całkiem inaczej. Tu jest słagerski pokój Wejntla, Nucera i pana Grzyba, który już nie gra. Patrzcie, jaki słagerski pokój. Check this out. Trzy głowy. Mogliby sobie tutaj zrobić... Dobra, wyłączymy to. Mogliby sobie bez kitu zrobić tutaj <laughs> Witchera w pokoju. Zastanawiałem się, czy by nie zrobić takiego trolla i postawić takiego właśnie Witchera. Ale nie, myślę, żeby się mogli troszkę delikatnie obrazić. Dwie głowy nawet szkieleta. Elegancki, bardzo fajny pokój, bardzo mi się podoba. Taki duży, przejrzysty, zrobiony na ukos. Coś nowego, coś innego. Coś bardzo naprawdę ładnego. Okej, lecimy dalej. Pokój Flypera i Driza. No, taki też trochę inny, ponieważ jest dodany trochę sandstone'a, który oczywiście pasuje bardzo ładnie do tego czerwonego kamienia. Bardzo mi się to również podoba. Solidne 2 na 10. Majronek. Majronek swój pokój ma taki trochę... Wow, patrzcie ile zabezpieczeń. Trochę sporo tutaj przemeblował, ponieważ mieszkał wcześniej w kilka osób, teraz mieszka sam. Itemki, które złapałem. Nie wiem, gdzie tu jest przejście, jakiś taki ma jeszcze nawet tutaj kanciapkę. O, proszę bardzo, poukrywane skrzynki pod bedrockiem. Report, report. Lecimy dalej. Tu jest też DJ-ka postawiona. Zmieniarka CD made in HASA. Siema, siema. Tu są publiczne skrzynki, do których wrzucam jakieś pierdoły. Tu jest pokoik Botsa. Mixter to Cox. Wiadomka. Wbijamy do góry. No, taki elegancki design. Bardzo prosty i schludny. I u góry na schodach znajduje się zajebisty Mixter i jakiś tam Bartek. <laughs> Oh my god. Oh my god. Tutaj mamy zejście na dół. Jakie podkarnie. Nie wierzę, że tu są wszędzie helty. No właśnie, to są atrapy tylko. Ale i tak mimo wszystko też bardzo ładnie to wygląda. Sympatycznie.
Tu mają nawet jeszcze jakieś przejście. Patrzcie, jaka stołniarka. What the fuck? Tutaj też. A, balakon. Balakon. Okej. Okej. Czy to już wszystko? To chyba wszystkie pokoje. Są jeszcze tam jakieś pokoje u góry porobione, ale nie wiem za bardzo w którym miejscu. I to jest ostatni, najlepszy pokój ever w tej gildii, czyli mój. Wykonany z czarnego, bardzo mocnego kamienia. Proszę bardzo, jaki design elegancki tutaj, prawda? Poteczki, pełne skrzynki, które ostatnio robiłem na live'ie. I moja zbunkrowana podkarnia pod ziemią. I tutaj mam jeszcze poukrywane skrzynki z zajebistymi temami, czyli dwa jakieś chujowe miecze <laughs> i spodnie Pro 3. A tutaj też jakieś biedne itemsy. No, to by było chyba na tyle z tego. Czekajcie, może sobie jeszcze tutaj zakobluję szybko. Żeby mi nikt nie ukradł tych moich zajebistych itemów. Yeah. Okej. Okay. I to by było chyba na tyle. Mogę wam, tu jest enchant, mogę wam jeszcze w sumie pokazać, jak wygląda nasza fosa. Tak mniej więcej prezentuje się nasza fosa. To jest też zrobione z pomysłu od jakiejś gildii z poprzedniej edycji, już nie wiem nawet od jakiej, nie pamiętam. Tak więc mamy zrobione nóżki. W momencie, gdy nawet jeżeli ktoś tutaj wpadnie, nie zdeda, rzuci jakąś perłę, no to ma kaplicę, ziomeczku, ma kaplicę, ponieważ mamy zrobione tutaj nóżki. I to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie serdeczne i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Yo!